Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus, oto kolejny odcinek z Football Managera, Ferguson Challenge i tak dalej, i tak dalej. Gramy z Brighton, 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 Hulls and Hovels, czy jakoś tak to się nazywa. I jesteśmy pod koniec stycznia, mamy ostatni tydzień do końca okna transferowego, a nasz y, kalendarz rysuje się tak. I słuchajcie, chyba nie, nie pamiętam, chyba pokazywałem Arsenal ostatnio. Nie, do tego Leeds mam kurwa pecha, słuchajcie. zero jeden najpierw porażka w lidze, później zero dwa porażka w lidze, później jeden jeden remis F A Cup i teraz gramy rewanż F A Cup, tym razem na wyjeździe. No kuźwa i jeszcze mamy Caicedo na rep- w reprezentacji, Lampteya w reprezentacji i jeszcze Javiera Pastore kontuzjowanego, więc zarąbiście, jest fajnie. Ogólnie Brentford chce mi wykupić McAllistera za, za dziewięćdziesiąt baniek, już to widzę. Najlepszy transfer za McAllistera to proponował e, Leicester. Leicester propo- proponowało, bo proponowali chyba dziesięć baniek, pięć w ratach, coś za występy i Kelechi i Nacho. Ja już <laughs> kurwa widzę, jak... Ma, sorry, ekran się rozmazał, obraz, kamerka. Już widzę, jak Alistair zapierdziela do Championship, <laughs> żeby ten, żeby tam grać, bo jeszcze cały czas, no nigdy nie ma gwarancji awansu. Zobaczmy, jak tam w ogóle to Championship sobie radzi i tak dalej. No Leicester jest drugie, Wolves są pierwsi, raczej awansują. Everton tutaj może w barażach będzie się klepać, zobaczymy. Ale jest, jest szansa. E, tutaj, no okej. Okay. Jamie Vardy, o, Matt Godden. Ogólnie słuchajcie, jestem w trakcie ściągania trzech zawodników, a jeden już transfer mamy potwierdzony, ale nie na ten sezon, na kolejny. Znaczy robimy transfery w tym sezonie, ale na kolejny sezon. Ponieważ wszystkie transfery daję z tym, żeby wykupić, żeby był, spełnił się transfer z końcem naszego sezonu, czyli że z początkiem kolejnego. Transfer, chyba że coś mi się porąbało i już on był rozwiązany. Czy, czekaj, Kondogbia. Gościu. No nie, no przedłużył kontrakt jebany, no myślałem, że on już jest u nas w zespole. Kuźwa, już z nim negocjowałem. No dobra, nieważne, pojebałem się. No to ściągamy trzech zawodników. E, ściągamy Ruslana Malinowskiego, który chyba co F M A go praktycznie ściągam do, przynajmniej w poprzednim go ściągałem na pewno do Milanu. E, liczb super nie wywijał, ale był bardzo przydatny, jak najbardziej. No wytrzymałość troszkę mniej go boli, ale jednak na Mezale albo na wysuniętego rozgrywającego przyda się jak ulał. Szczególnie, że patrzcie, jakie ma strzały dystansu, rzuty rożne, wolne. No będzie bardzo dobry.
Drugo, e, drugim zawodnikiem jest Gezal. Gezal, który obecnie siedzi w, e, jest Algierczykiem, siedzi w Besiktasie. Kariery, no bogatej super nie ma. Troszkę w Lyonie pograł sobie regularnie. Na chwilę w Monaco był za free. Do Leicester jeden sezon się pewnie nie sprawdził. Później Fiorentina się nie sprawdził. Później Besiktas. E, nie wiem, jak tu do Leicester trafił na ten sezon, ale koniec końców Besiktas go e, przeszedł i ma bardzo dobre statystyki. I robi bardzo fajne średnie oceny. Co prawda Liga Turecka, ale jednak ma bardzo fajne statystyki. Patrzcie na to. Ładne dośrodkowania, nawet przynajmniej przy obecnej zdolnościach fizycznych jego, bo on ma trzydzieści jeden lat koniec końców, ale je, byłbym w stanie zostawić go na odwróconym skrzydłowym. Jak najbardziej, ma fajne dośrodkowania. E, też no, nawet na odwróconym skrzydłowym e, tym. Atak. Dzięki czemu błyskotliwość mu jeszcze się chwyci jako cecha ważna i to byłoby bardzo fajnie. I Marcos Leonardo. Napadzior z Santosu, który no nie błysnął w sezonie, ale ma fajne statystyki. No jeszcze na to będę liczyć, bo Andre Silva, no dupy nie urywa. Mariano dupy nie urywa. Czemu ty w ogóle jesteś na cofniętym? Pojebany. Mariano dupy nie urywa, nie strzelił jeszcze praktycznie gola w tym sezonie, przynajmniej nie strzelił od bardzo długiego czasu, bo to chyba był gol z jakoś z początku sezonu. Natomiast Andre Silva, no też siedem bramek i ledwo. No słuchajcie, no kuźwa McAllister ma więcej goli, no co prawda chyba z dwa z karnego, ale jednak. Ach, dlatego mnie zawiedli ci zawodnicy i Andre Silva też pewnie myślę, że będzie sprzedawany. Liczę przynajmniej, że, że się zwróci, ponieważ mimo, że tam jest napisane pięćdziesiąt, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu baniek, to nie ma co podejrzewać, że to będą rzeczywiste liczby, które, które się spełnią. Musimy być niestety patrzeć realnie. No Caicedo jest w repce niestety. E, możemy tutaj Kozłowskiego. Kozłowski fajnie mi gra, wam powiem nawet. Andre Silva, no musisz kuźwa Andre Silva się odpalić. No żeż ja pierdzielę. E, niestety moje boki obrony właśnie, czyli Lamptey oraz e, Lau, Lara też są na repce, dlatego no lipa jest. I musiałem manewrować. Dobrze, że miałem mecz z Nottingham Forest, który jest na osiemnastej pozycji w tabeli wcześniej. I oni prze... oni stracili zawodnika w dwudziestej minucie. Czerwona kartka. I dzięki temu i dzięki temu udało się wygrać i mogłem sobie wystawić skrzydłowych, cofnąć na boki obrony, a bokami, a bocznych obrońców sobie się na ławkę wstawić. Patrzę, czy ta kamera, ona jest kurwa rozjechana, czy co? Bo nie, nie pani mają takie rzeczy. Ona jest... No tak, mam rozmazany obraz. Weź się kuźwa fokusuj. Tyle czasu się sfokusować nie umiesz. Tak samo kurwa nie. Ej, no jeszcze gorzej jest. Złapiesz się?
Od, pół, od biedy. Od biedy, ale słabo. Zawiodłem się. Mecz był jeden jeden, poprzedni w ogóle. Chyba teraz w tym F A Cup, bo zależy od pucharów, jest coś takiego, że jest jedna runda, chyba że będzie remis, to jest druga runda. I możliwe, że tak się właśnie teraz wydarzyło, ponieważ e, pierwszy mecz F A Cup uznałem, kuźwa, idzie nam cał... Nienawidzę tego Leeds, kurwa, jak oni mnie cisną, to kurwa, nieważne takim ustawieniem, nieważne jakich zawodników kurwa wpuszczę, oni i tak się odpalą i z pizdy jakąś bramkę strzelają teraz właśnie, wepchnęli. I oczywiście Sanchez będzie miał kurwa minusową zaraz ocenę, bo też on zawsze odpierdala przy nich. Juranowicz jeszcze kontuzja, zajebiście. Ale powiem wam, właśnie był gol wtedy Pastore, taki fartowny i w siedemdziesiątej minucie i się zrównaliśmy. I uznałem, kurwa, i tak z tym nic przejebie, nie ma co się denerwować, nie ma co nagrywać. Ale jak doszło do rewanżu, uznałem, dobra, nagram to. Ej, chuj mi w dupę. Em, mogę skreślić Crystal Palace z tych, z tych wiecznych rywali, tak to nazwijmy, i wstawić... No kurwa, tro... ma całą linię, nikogo nie ma za nim, a on główkuje, kurwa, na swoją pozycję, gdzie powinien być. I tam jest nagle przeciwnik i surprise Pikachu face, no ja pierdolę. Andre Silva, no weź chociaż kurwa do środku i to przy takim przyjęciu, no ja pierdolę. Z główki traf może, chujem skieruj piłkę do bramki, ale zrób to dla mnie. Jest! Siu! No chuj mi w dupę, no. Gol nieuznany, nie wiem, no. Kurwa. No, ta akcja trwała pół godziny, wam powiem, co to się tutaj rozgrywało, bo March, znaczy Silva, Silva przejął piłkę w ataku, poklepali nasi, tamci wyszli z kontrą, odebraliśmy, poklepaliśmy, znowu zabrali, odebraliśmy i właśnie, no kurwa Silva, no... No kurwa, teraz powinien być ten płaczący, gruby dzieciak, to kurwa ja, to wiecie co tam, to jestem kurwa ja przy meczu z Leeds zawsze, ja pierdolę. Mancini niby siedem dwa w obronie, ale dlaczego kurwa przegrywamy w takim razie? Ja jebie. Trossard, wypierdalaj tutaj. Robimy tak, Cantwell. Cantwell, wchodzisz, wchodzisz jako odwrócony skrzydłowy atak. Kozłowski, weź, weź tu zwolnij miejsce, wchodzi, wchodzi, wchodzi. Pastore na przykład, to prawda nie na, nie w ten sposób, tak was zamienię miejscami. Juranowicz, Jurano... Kurwa, kogo mam za ciebie wprowadzić, no. Kogo mam? Chyba Gagliardini zostaje. Bo pomocnicy długodystansowi ze środka się jakoś nadają na bocznych obrońców często. O, tu kurwa Gagliardini, nie wiem. Zaskocz mnie, bo nikt inny nie tego nie potrafi, no.
No i tak, kurwa, koniec meczu, no. Bardzo ofensywny, ale dwadzieścia minut, kurwa, groźnej akcji nie umieją skleić. Andre Silva sześć trzy. No chuj, to sprzedaję go w zimowym okienku, niech wypierdala jeszcze. Nie jestem zadowolony, bo z F A Cup odpala, odpadamy. Silva, może ktoś ciebie, kurwa, jeszcze kupi tutaj. Jesteś żałosny. Nie wiem, ale Mariano też, kurwa, nie strzela. Nieważne, mamy mecz o punkty, mecz o coś. Jesteś do dupy, kurna. No cisnę go od razu. No, to, to, to nie było ostrzeżenie, ostrzeżeń miałeś, kurwa, milion. W dupie mam twoje emocje. Wypierdala. Ja liczy się tutaj dobro zespołu. pięćdziesiąt baniek i... Czy ktoś się zgłosi? Pokaż. No pokaż. Nikt się nie zgłosił. Kto by kurwa ciebie chciał w ogóle? Czas na Tottenham, Tottenham, Tottenham. Całkiem nieźle poszły nam mecze. Mogło być lepiej, bo chyba skończyliśmy na Leeds, prawda? Ostatni mecz był Bournemouth dwa jeden. E, wygrana, chyba tutaj tak od, nawet o troszkę o włos wygraliśmy. Czy o włos? Okej, udało się wygrać. E, później było Brentford dwa zero. Brentford, które niby chciało, jest, kusi się na McAllistera za dziewięćdziesiąt baniek, przynajmniej takie plotki były, ale ostatecznie chyba się nie skuszą. Celtic jeden jeden towarzyski, Rangers towarzyski pięć dwa. No to na Celticu się troszkę zawiodłem na drużynie. Na Rangersach już lepiej poszło. I uwaga, co się kurna odjebało, słuchajcie. Na spokojnie, na spokojnie, który to był mecz? Postanowiłem troszkę poeksperymentować z zawodnikami i jak wiecie, atak mi nie strzelał nic. Mariano nie strzelał, Andre Silva nie strzelał, lipa. Co ja zrobiłem? E, Trossarda dałem na atak, a tutaj troszkę pobawiłem się na skrzydło. Cantwell poszedł, a czasem na skrzydło poszedł nawet Andre Silva. Żeby po prostu miał jakąś tutaj jakieś granie i żeby go było dobrze sprzedać w okienku zimowym, letnim. No i Trossard strzelił mi dwie brameczki tutaj, jedną z meczu, drugą z karnego. Co lepsze, słuchajcie, niebo się wali, kuźwa. Andre Silva jako napastnik strzelił dwie bramki. No pojebany i on jeszcze tak napierdzielał, nie wiem, gościu się odpalił z Aston Villa tutaj. No szkoda, że te strzeli na trzy jeden, ponieważ e, mógłbym spokojnie powiedzieć, że bez gumy ich kurna przerobiłem. Dlatego zagramy podobnym, znaczy takim samym ustawieniem praktycznie jak wtedy. Caicedo, Neves, tutaj Grimaldo, Lamptey, Trossard, e, Silva. Mariano, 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 myślę, że ciebie mogę zaryzykować i ciebie mogę zdjąć.
I bardziej Van Hecke niech wejdzie nawet. Van Hecke. Ogólnie mam nadzieję, że komentarz będzie energiczny, ponieważ całą swoją energię zostawiłem na treningu piłkarskim. I czasami jak chcę, wiecie, zaśmiać się czy zrobić głębszy oddech, po prostu kaszlę. <coughs> I na przykład teraz. Ponieważ o tak, tak u mnie wygląda wyczerpanie. Nie, niektórzy może... Słyszałem gościa w robocie. No! Ja mówię, że no będę miał trening i mam nadzieję, że uda mi się dobrze wyspać po tym treningu, ponieważ e, ciężko zasnąć jest po wysiłku fizycznym. On mówi, jak to ciężko zasnąć? Przecież po, po ćwiczeniach od razu chce się spać. A tak, nie? Jak po ćwiczeniach chce ci się spać, to kurna nieźle zrobiłeś te ćwiczenia, bo po ćwiczeniach to jeszcze energia powinna rozpierać. Tutaj na, powinno się napierdzielać André Silva! Siuuu! Kurwa, dobrze, gol! I mamy jeden zero. Nie wierzę, gościu mi się odpalił. No a już tego Brazylijczyka, kurwa, zakontraktowałem na kolejny sezon. No dramat. Nie wiem. A, André Silva teraz. Nie mogłeś, kuźwa, parę meczy wcześniej zacząć strzelać, zanim tego typa zakontraktowałem. Ważna sprawa, bo teoretycznie bijemy się nawet o Ligę Mistrzów, jak nam wszystko dobrze pójdzie. Mamy sześć punktów straty do Chelsea i powiedzmy no dwa mecze straty. No te, gramy równolegle teraz z Chelsea i Crystal Palace, nasz rywal, o który akurat walczy o utrzymanie, wygrywa z Chelsea dwa zero. Dobra, dwa jeden. Ale jednak nawet Luuk de Jong wjebał brameczkę. Dlatego na razie to się wszystko bardzo dobrze układa. Mamy szansę dopaść do top czwórki. Czy to się uda na koniec sezonu? No to jest pytanie na przyszłość, ale wierzę, że tak. Nie, ale też z drugiej strony nie chcę też mówić, że mamy zapewnioną Ligę Europy czy coś, czy Ligę chociaż konferencji, ponieważ no kij... O, jak zajebał tutaj Grimaldo w poprzeczkę chyba. No bo kij wie, wszystko może się wydarzyć, więc zarówno możemy mieć bardzo dobry scenariusz, gdzie wygrywamy, ale zarówno scenariusz przerąbany. No nie! Nie, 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 nie! O kurwa! Weź się pokiwał tam z tym, nie, czy to Lamptey, czy jakiś środkowy, ale Kane mu odebrał piłkę i był sam na sam. E, podoba mi się gra, podoba jak najbardziej. Marsz ładnie tutaj na skrzydełku latasz, Andre Silva ładnie wykończył. No, zawodnicy niektórzy się męczą. Myślę, czy nie ustawić sobie pressingu, bo zaraz zobaczę, jak oni będą atakować dokładnie, bo mi się zdaje, że atakują bardzo szeroko skrzydłami, żeby ich zmusić do, znaczy zrobić szeroki pressing. Dzięki temu ograniczymy im skrzydła, a no niestety będą mieli wtedy w środku więcej możliwości, więc no taki, bo oni na boku grają schodzącymi niestety, co oznacza, że mogą grać teoretycznie wo-, wąsko, pomimo takiego ustawienia, ale mają wysuniętych bardzo ofensywnych obrońców.
No i już napierdalają, ledwo się połowa zaczęła trzy groźne akcje. No nie! No kurwa! No nie, wygrywam z drużyną, kurwa, to teoretycznie top sześć i chuj i karny, no. Nie wiem, i Harry Kane strzela, Harry Kane! I oczywiście wykończył. No chuj mi w dupę, Gabbiadini, coś ty kurwa zrobił. Ale ty masz kurwa po pensji, gościu. Nie wiem, kurwa no. Gramy, gramy, oni napierdalają, my też mamy swoje okazje, ale kuźwa było, no gdzie zagrywasz, lamerze, no kur, nie wiem, no. Nie wiem, nie wiem. Plus taki, słuchajcie, w przyszłym sezonie środek już mamy ułożony. Dzięki temu, że przychodzi tam tych dwóch środkowych pomocników i to będzie dobrze ułożone. Dodatkowo przychodzi napadzior, który może po boku też biegać. Nie wiem, czy potrzebuję coś jeszcze połatania. No bramkarza nie, powiedzmy teoretycznie nie będę łat-, łatać, bo to wychowanek. I on mi bardzo tutaj Ferguson Challenge pomaga z tym, żeby ten wychowanek grał. W ogóle a propos Ferguson Challenge widziałem fajny ten, fajne porównanie. Szkoła Guardioli, Xavi, Kompany oraz Arteta. Pierwsi w swoich ligach. W międzyczasie szkoła Fergusona, Gary Neville i dostaje w pizdę zero siedem od Barcelony. Nie wiem, śmieszy mnie to akurat, ale rzeczywiście. Ci Guardiola to są, od Guardioli to jednak są technicy i profesjonaliści. A Ferguson to no graczy nie zrobił dobrych tych trenerów w przyszłości. Ale a propos tego, a propos yy, Artety, mamy zaraz Arsenal przed sobą, bo chyba jeszcze Arteta trenuje Arsenal, mi się zdaje. A propos rozgrywek, coś wam pokażę, czekajcie, zerknę na Arsenal. I kurwa są. Tutaj. A już nie tre-, Sarriego zamiast Artety. Kuźwa, zajebiście, no. Szlugi się pokończą w Londynie. A propos tutaj, weźmy sobie w Premier League. Co ten kurwa robot, na, robot napierdala? Drugi jest Marcus Rashford, no. A ten robot, nie wiem, gościu jest popierdolony po prostu. Tyle wam powiem, no. Scamacca, tutaj siedemnaście. No mój na razie jest Andre Silva z dziesięcioma, no. Może odpali, może jednak zostawię go jako pierwszego zawodnika. Ale City ma majstra. Może ma szansę teoretycznie walczyć po drugiego majstra. Znaczy po czwartego z rzędu w sumie. Ale Liverpool to nadal walczy też o majstra. Szkoda, że w F M, F M nie dzieją się takie rzeczy jak in real life, na zasadzie, że Arsenal, który ma tutaj drogę po mistrza, to byłoby fajne. Mecz z Arsenalem, ale nieźle mi dowalili, ponieważ przesunęli ten mecz, bo oni grali z Newcastle. Chociaż w sumie, słuchajcie, nie najgorzej, bo Chelsea gra w tym samym momencie, a wspominam o tym dlatego, że kolejny mecz mamy z Chelsea. Dlatego, no, będzie zabawa i na Chelsea sobie skończymy odcinek, bo sobie w kolejnym już palniemy Liverpool, United, Newcastle i na finish kuźwa City i jeszcze Crystal Palace. Dlatego będzie co w kolejnym odcinku robić. Dlatego jeszcze dwa mecze przed nami. Dobra informacja.
McAllister przestał oczekiwać transferu. A w zamian za to jest gotów, e, no nie chcę teraz na razie klikać zmień, bo zaraz się poklikam. sto pięć tysięcy tygodniówki, jak teraz bierze siedemdziesiąt i tam chyba cztery bańki za podpis, coś ten deseń. Co nie wiem, czy premia za lojalność nie była. Ale chcąc nie chcąc, bardzo dobrze dla mnie. Wolę go trzymać, szczególnie, że mówię, bardziej ograniczają mnie teraz reputacja zespołu oraz ilość transferów, którą mogę wykonać, niż po prostu pieniądze. Dlatego pieniądze za McAllistera, żeby go utrzymać, nie były problemem. I te cztery bańki wtedy, wolę cztery bańki wydać i mieć McAllistera, niż, nie, niż brać dziewięćdziesiąt w ratach czy nie w ratach. No i się go pozbyć po prostu. W takim razie zaczynajmy mecz z Arsenalem. Zarówno mecz z Arsenalem, jak i z Chelsea jest ważny. No liczę, że to Arsenal będzie teraz zmęczonym zespołem lub wyjdzie jakąś rezerwą. Bo i mam nadzieję, że nie wyszedł rezerwą do Newcastle, bo w ogóle mnie to nie cieszy. No jakiś tam Patiño, coś tam widziałem. Nie powalają na razie zawodnikami pierwszego składu. Ja mogę wyjść fullem. Fullem, czyli że nie, że w karty, tylko że naj, naj, najlepszym, co posiadam. No nie jestem zadowolony. Pora się wziąć garść i odpalić się na maksa. Cyk, cyk, cyk. I powiedzmy im to. Ostatni mecz z Arsenalem wygrałem, powiem wam, w lidze. Nawet go pamiętam, bo nawet nie muszę sprawdzać. Pamiętam po prostu, że z Arsenalem wygrałem. Bo jak spojrzałem, że są nisko w tabeli, to przypomniałem, o tak, Arsenal ma kryzys. Pamiętam, że z nim wygrałem właśnie, bo był w kryzysie. No i liczmy, że teraz to też się popłaci, a nie, że jakąś fartowną bramkę mi strzelą i akurat na mnie zaczną się odbijać od kryzysu. Ja mam ich jeszcze większe gówno wprowadzić. O Jezu! McAllister! Kurwa, masz trzydzieści tysięcy tygodniowo więcej, ziomek. I takie bramki napierdalaj. Koniec, jeden zero, wygrana. My mieliśmy troszkę sytuacji, Arsenal nawet miał pod koniec groźny strzał, ale strzelił w słupek. I dobra, dobrze, dobrze, no szkoda, szkoda, że skuteczność nie jest najlepsza. Wypadałoby ją zwiększyć. Ale słuchajcie, zbliżamy się do Chelsea. Kolejny mecz mamy z Chelsea, czyli jeżeli im urąbiemy punkty, jak gramy u siebie, to by było bardzo dobrze. Odpowiedni trening postaram się wrzucić, żeby skuteczność poprawić, bo chyba mamy czas. Czy taktyka? Zróbmy tak, technikę, wykorzystywanie sytuacji, tren, przygotowanie do meczu, gra w ataku. Spróbujmy zagrać ofensywnie, żeby im te brameczki postrzelać. Szkoda, że ten mecz nie jest dzień później, ale no spróbujmy. Oni też dzisiaj mecz grali, też będą zmęczeni. No i mamy Chelsea. Nie będziemy błyszczeć super składem, ponieważ część jest wymęczona, część no No, Mancini wykartkowany na przykład, o tak wam powiem. No, zawodników, których będziemy wprowadzać, nie są koniecznie przygotowani też do gry, super. Spróbujmy, tak patrzę. A w ogóle McAllister oficjalnie przedłużył kontrakt, też ważna sprawa. Chociaż myślę, mogę nimi spróbować zagrać, możliwe, że się troszkę wyczerpią, ale trzon drużyny mamy spoko. Teoretycznie za McAllistera mógłbym na przykład Pastor, Pastore wprowadzić, ale przy gegenpressie, czyli przy bardzo fizycznej tutaj e, taktyce, nie chcę ryzykować, że Pastor, który jest już dziadkiem praktycznie, jeżeli chodzi o umiejętności fizyczne albo Lallana, mieliby wejść i to jeszcze nie wgrani w drużynę. Dlatego wy-, spróbujmy wykorzystać nasze tutaj flow, które posiadamy, który gdzie ładnie tutaj idziemy, ciśniemy i spróbować to wygrać. Nie spro-, nie, nie zerknąłem, kurna, jakim oni ustawieniem grają. Zaraz muszę zerknąć. Oni grają... Środek trzeba im ograniczyć. Spróbujmy wąski pressing. Mam nadzieję, że Cucurella i ten drugi James nie dostaną wtedy autostrady, ale zaryzykujmy. Jak zaczną dostawać autostradę, to zmienimy to. Najlepsi kuźwa, nie wiem, to ten... Kto trenuje teraz Chelsea, to jasne, nie wiem, czekaj, give me second. Diego Simeone. Nie, Simeone mógł chyba tylko na to wpaść, żeby Sterling, Sterlinga ustawić na cofniętego napastnika. No patrzcie, jak mu się kuźwa statystyki nie zgrywają. On nic nie wykorzystuje. Sterling jest szybki, on jest kuźwa zwinny. To jak ma grać na ataku, to jako wysunięty napastnik, albo no, pod biedy, nękający, kurna, ale nie, nie taki. Na skrzydle jako odwrócony, skrzydłowy, zarąbisty może być. No ale kurde bele. Natomiast e, Havertz. Havertz jest wystawiony jako wysunięty napastnik, zamiast go cofnąć tutaj jakoś na S P O. E, czy jest jakiś sens? On mógłby na cofniętym napastniku dobrze zagrać. Nie wiem, kurwa, co ten Simeone. Może mnie zmyla i może oficjalnie podał, wiecie, tam te na papierach, które przechwyciliśmy, napisał, że Sterling to cofnięty, Havertz wysunięty, a tak na serio jest na odwrót. Jak tak, to mnie zmylił kompletnie i no niestety pewnie przypierdolę ten mecz, ale zobaczmy, nie, nie skreślajmy tutaj naszych szans jeszcze oddać tą piłkę. Havertz, kurwa, i rzeczywiście mnie oszukał kompletnie, nienawidzę tej gry. Pizdu z wami. Jezu! Andre Silva nawet połowa asysty, można powiedzieć, bo pierdolnął bramkarza, który ten odbił pod Trossarda. Mamy jeden jeden tuż przed gwizdkiem. Eee, zagrajcie tak, tyk, tyk, tyk. Jestem zachwycony. Dobrze w sumie idzie. Marsz przez chwilę miał, e, nie, nie widzicie, e, on miał sześć dwa przed chwilą o, o, oceny ogólnej, jednakże podbił się, podbił się, miał dwie akcje, no jednej nie wykorzystał niestety, bo miał praktycznie sam na sam, ale zaraz po niej poszła druga akcja, którą udało się wykorzystać. I on wtedy m-, m-, chyba miał asystę trzeciego, tego drugiego stopnia, teoretycznie, bo asysty nie było przy tym golu, bo on zagrał do Andre Silvy.
Jest! Kurwa, March, o tobie mówiłem! Tak, kurwa, Simone! Tak, kurwa, tak! Aaaa, siedzi dobrze, siedzi jak twoja stara, wiadomo gdzie, kurna. Cyk, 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 szybka zmiana tutaj, żeby wprowadzić wypoczętych zawodników. I ciśniemy tego, kurde, ziomka. W Ligę Mistrzów będzie kaszanka od przyszłego sezonu. Kaszanka. No nie, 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 wypierdol to dobrze, Sterling. Kurwa, pies, nienawidzę cię, znaczy on śmiesznie biega jak Bobas, to też mi się nie podoba. Nie wiem, wkurwia mnie Sterling, Sterling, wypierdol to, oj, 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 cofnijcie się troszkę defensywniej, albo nawet ostrożniej. Coś ten deseń tutaj, proszę. Jeszcze minuta, kurwa, wszyscy w pole karne. Wypizgać tą piłkę. I tak graj to w cholerę. Ty nie, nie, jest! Dobrze. Kurwa, udało się. Udało się, zajebiście. Dobrze, tego Marcha nie zdjąłem, mimo że miał sześć dwa, to się odpalił. Zajeb... Dobra robota, panowie, solidna wygrana. A jeszcze Marsza osobiście pogratuluję. E, i o to mi właśnie chodzi. Grałeś coraz lepiej. Takie dokładnie myśli miałem. Idziemy dalej, patrzcie. Jak powiedzmy mielibyśmy wygrywać my i Chelsea wszystko do końca, to ścigniemy ich. I będziemy kurwa na czwartej pozycji i będzie kaszanka za sezon, ale zobaczymy. Zobaczymy, ponieważ tym fajnym akcentem kończę ten odcinek. Teoretycznie zaraz mamy ciężki mecz, bo z West Hamem. West Hamem, który, no powiedzmy, jeżeli my nie będziemy się bić, bić o Ligę Mistrzów, to będziemy się z nim bić o Ligę Europy, chociaż mamy ładną, spokojną przewagę. Ale no koniec końców jest to bezpośredni rywal i trzy punkty wypadałoby zdobyć. Jednakże mówię, tego nie pokażę. Widzimy się w finałowym odcinku z tego sezonu. Będzie Liverpool, United, Newcastle, Crystal Palace i City. Pięć meczy. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.